Cześć! Witam Was 7 marca o 7. Jestem w piżamach. Fajne piżamy. <laughs> Za 1 euro. Słuchajcie, widnieje już trochę, ale pada niesamowicie. Taki teraz to deszcz już pada. Już ten śnieg się zmył. Jak to w Irlandii. Śnieg na 5 minut. Piję kawkę. Dużo się zmieniło, słuchajcie, nie wiem, zobaczymy. Może powoli tak opowiem Wam, co się zmieniło i ogólnie jakie rzeczy się wydarzyły i co się wydarzyło, bo trochę minęło czasu, jednak prawie rok. Ostatni film był dodany, słuchajcie, wpatrzyłam wczoraj w maju tamtego roku, także a teraz mamy marzec, także no dużo minęło, nie liczyłam, nie wiedziałam, nie myślałam nawet, że może wrócę, że tego, ale zobaczymy, zobaczymy, spróbujemy. Jak widzieliście, czytam Pismo Święte, Biblię, dostałam, poprosiłam od mamy na święta, na Boże Narodzenie jako prezent i czytam, bo ja nie posiadałam Biblii i Mam takie postanowienie, żeby w tym roku przeczytać po prostu całą Biblię i tak myślałam, żeby na 12 miesięcy jakby to rozłożyć, ale później pomyślałam, a to może wakacje, może zdążę trochę wcześniej, także zobaczymy. Mam rok na to, a przeczytałam już, widzicie, tą część, także jest sporo. Jeszcze trochę do połowy brakuje, ale jest sporo. Skąd takie postanowienie? Widzicie, dużo się wydarzyło w tych ostatnich miesiącach. Tak, no, to rok wstecz. W sumie, wiecie, zawsze <laughs> coś się dzieje, no ale sporo się wydarzyło i ogólnie myślę, znaczy nie myślę, wiem, że się zmieniłam i ogólnie chcę jako chrześcijanin, a myślę, że każdy chrześcijanin chociaż raz w życiu powinien Biblię przeczytać, także to jest moje postanowienie na ten rok i czytam i ogólnie mam postanowienia też przeczytać więcej książek w tym roku, wiecie, mniej oglądać jakichś Netflixów czy czegoś, a po prostu czytać książki i 4 książki przeczytałam w styczniu, 4 książki przeczytałam w lutym. Nie liczę tego, nie? Jak przeczytam, to wtedy podkreślę, bo to będzie taka jakby dodatkowa, nie? No i w marcu mam książki kupione kupiłam w second handzie, jak to się mówi, w charity shop książki i kupiłam książki, nie kupiłam, tylko mam, zapisałam się do biblioteki i mam po prostu na telefonie, mam audiobooki, słucham, to też zaliczę do książek, albo e-booki też, ale audiobooki fajnie, wiecie, bo czasami jak na przykład sprzątacie, czy zmywacie naczynia, czy coś, słuchawki wsadzicie i możecie trochę posłuchać i zawsze te też dwie rzeczy naraz robicie, nie? Słyszę, że moja suszarka się zatrzymała, muszę ją, wiecie, wyczyścić, sprawdzić wodę i wstawię jeszcze na chwilę jeszcze raz. Także niech tamto się suszy, jest jeszcze może z 20 minut może niech się suszy. Zmniejszam temperaturę później na trochę niższą, żeby, bo im suchsze te ubrania, tym później one się tak kurczą, jak jest wysoka temperatura. Tak jak ma na syntetycznym, to się tak nie robi, chociaż tam były ręczniki. Czasami mieszam to wszystko, biorę tak jak leci, a czasami, wiecie, wstawiam ręczniki na wysoką temperaturę i w ogóle ogólnie to i tak na 60 stawiałam to, także różnie, różnie zmieniam. I słuchajcie, dzisiaj jest spotkanie w szkole z nauczycielem, tak? No, <laughs> u Santiago, także od 9:30 będą jakby dostępni nauczyciele, także idę, go zaprowadzę, zaczynam szkołę o 9:20 i ja po prostu sobie poczekam może te 10 minut i co? No i pójdę pogadam z nauczycielami, on ma tam trochę dodatkowych nauczycieli, także wiecie, z tymi dodatkowymi w sumie różne zajęcia takie Nie wiem jak to po polsku, wyrównawcze, takie z języka, z czytania trochę i no z języka też właśnie ma, także zobaczymy, co tam powiedzą. A jeszcze co nowego, bo moja malutka ma, no słuchajcie, ona zaraz na początku czerwca będzie miała 3 latka, ale zaczęła już, no przedszkole żłobek, zaczęła, spóźnili się, bo już miała od września iść, a dopiero na koniec października zaczęła, także z tego mam trochę jakby więcej czasu dla siebie, dlatego widzicie, czytam książki i tutaj tak chcę, jak to wiecie co, ostatnio przez te ostatnie miesiące takie wolniejsze życie, takie spokojniejsze, wiecie, straciliśmy bliską osobę w rodzinie, ja straciłam i no to też zmienia dużo wam w życiu, perspektywę taką, <laughs> zaraz będę płakać, zmienia wasze życie, wiecie, jak tracicie jednego rodzica, to zmienia się wasze życie, zmienia się taka perspektywa na to wszystko i sens życia i co jest ważne i nieważne i także, no tak w skrócie opowiedziałam wam o co tam u nas słychać i mała też idzie do przedszkola, dzisiaj ma niecodziennie chodzi oczywiście, także, ale się idzie, ja do szkoły i później zobaczymy. Stoicie w mojej szafie, bo będę robić sobie trochę make-upu na to spotkanie i przeniosłam sobie, słuchajcie, miałam w szufladzie wcześniej z tyłu tam mam takie szuflady, swoje kosmetyki do makijażu, ale jakoś przeniosłam je tutaj, a tam poskładałam swoje, co ja tam sobie wzięłam? Koszulki, t-shirty. Pozwijałam ogólnie, ostatnio nawet słuchałam Marie Kondo książek i słuchałam chyba na audiobooku. I wiecie, zmiany. <laughs> Trochę tu, trochę tu. I mam tylko moje wszystkie kosmetyki, widzicie, do makijażu i perfumy mam tylko w takim pudełku i tutaj sobie na półce wsunęłam. I zobaczymy. Na razie mi się sprawdza, nie wiem, tydzień już to mam, czy jakoś tak. I no i tak, to zrobię sobie taki delikatny makijaż, bo wiecie, jak człowiek trochę bardziej jak ma, wygląda lepiej, to wiecie, i się czuje lepiej i ma trochę więcej odwagi, nie? <laughs> Po śniegu już prawie nic nie zostało, bo padał niezły deszcz. No może BB krem, chociaż nie za bardzo tego lubię. Miałam taki z jakiej to firmy był? Bourjois chyba. Był fajniejszy, nie? Widzicie, tutaj mam lustro w szafie i tak mi pasuje się w nim malować, bo tak się malowałam przy małym, to i tak tu przychodziłam z tej strony. Także wiecie, jakby pod ręką te kosmetyki, tak? Myślę, za jakiś czas przeorganizowujemy wszystko, nie? Teraz się sprawdza, później nam się znudzi, później znowu będziemy. O.
Norma. Się nie nudzi, tak? Dobra, ja może szybko sobie dokończę i zaraz do Was wrócę. No i makijaż mam zrobiony. Taki delikatny. Słuchajcie, mam sweter. A to on chyba jest z tego. Jak to się nazywa? Z Dunnes Store. Oczywiście z second handu kupiłam, nie pamiętam za ile, za 4 euro, ale jest taki ciepły, ma jakiś tam moher w sobie, czy coś w tym stylu. Był taki gryzący, ale wiecie, nakładam długi rękaw pod spód, to nie gryzie. I spodnie mam z Zary, też z second handu, takie bootcut, czyli one są trochę rozszerzane pod, zobaczymy, pod na spodzie, nie? Takie troszkę rozszerzane i o, i tak. I kupiłam je też za, czekajcie, za 7 euro, a były nowe z metką, są z Zary i są fajny, gruby jeans, taki ciemny, także spoko, nałożę sobie trochę wyższe te buty na takim małym obcasie i będzie idealnie. I teraz będę musiała przygotować dla dzieci ubrania. <clears throat> Wasze dzieci też tak ciężko ubrać? Jak walka, wiecie, nie wiem, na rynku z <laughs> te, jak zapasy, o. Nie wiem, mała to tak za dużo nie ma ubrań, wiecie, takich nadających się do przedszkola. Dużo rzeczy dostała już, wiecie, a mam to, co nowe, to się nie odebrało z tłuszczu jakiś, wiecie. Także nałożę bluzę i leginsy. Jakieś cieplejsze wybiorę. O, z H&M-u. Takie one z tymi. Z takim meszkiem, nie widać, o. Z takim cieplejsze są, o. I to, i to. Skarpety i majteczki, majteczki. Skarpety niech nałożę czarne, niech będą. I tyle. A dla młodego oczywiście uniform szkolny. Ostatnio byłam w Tesco i słuchajcie, kupiłam dla niej właśnie to na 3 latka już. Taką bluzę jedną i taką. One były po... No nie, jedna była po 5, druga była po 3,80 czy coś, ale jak kupowaliście 3 rzeczy, to tylko za 2 płaciliście jakby. Także nam, no, wyszło. Jeszcze dla Santiago kupiłam właśnie bluzę i tam różne inne rzeczy, ale to gdzieś pochowane. Także o, tyle. Idę ubierać, szykować plecaki i do później. Nie uwierzycie. <laughs> Dosłownie wyłączyłam kamerę i patrzę, o, jakaś wiadomość jest ze szkoły. Dyrektor. Szkoła jest dzisiaj zamknięta z powodu tego śniegu, co nam padał tutaj trochę. Ekstremalnie złe warunki na drogach, słuchajcie. Dla dzieci podróżujących i oczywiście dla pracowników. No i też te, jak się nazywa, spotkanie z nauczycielami też jest odwołane oczywiście. Wow. No 8:25 jest, no dobra, no godzinę przed rozpoczęciem, nieźle. Okej. Tak już wszystko się <laughs> zmienia na dzisiaj, wszystkie plany.
Zrobiłam taki zwykły rosołek. O, najprostszy na świecie. Taki najprostszy rosół. Santiago mnie prosił o to zupę. W Polsce jak byliśmy, kiedy byliśmy? Na święta Bożego Narodzenia, to jadł u cioci Uli, mówi, taka pyszna zupa i to jest teraz cioci Uli zupa. <laughs> Ale tak nigdy nie jadł, wiecie, zup za bardzo. No ale to widzicie, czasami poprosił, to zobaczymy, może zje, oby. I co jeszcze? Zawiozłam mało oczywiście do szkoły, do przedszkola. Szkoła zamknięta i tutaj sobie przez ten czas, jak widzicie, wstawiałam tę zupę do gotowania, na słuchawkach słuchałam właśnie audiobooka i tym sposobem przy gotowaniu, przy sprzątaniu zawsze przesłucham coś tam, wiecie, i codziennie tak po trochu, nawet wiecie, po 20 minut czy pół godziny, pół godziny to też już dobrze, wiecie. I idą te książki i słucham książki The Art of Swedish Deep Cleaning. Jakoś tak, mam na telefon teraz, to coś takiego. W sumie jak skończę, ona jest bardzo krótka w ogóle, widziałam, że 2 godziny chyba coś, także jak skończę, to może coś Wam opowiem o nim, o niej, o tej książce, co tam, jak, ogólnie tak właśnie, no, minimalizm i taki właśnie slow life. Jak to jest? Atrakcyjne dla mnie, <laughs> tak. No i zobaczymy, także zjemy zupę, jak troszkę przestygnie i wstawiłam wodę na pierogi, takie mrożone, ruskie. Dzisiaj jest piątek, także w piątki nie jemy mięsa teraz w poście. A co do filmów, chciałabym, żeby się pojawiały częściej, ale takie krótkie filmy, wiecie, do 10 minut, żeby było to łatwiej też złożyć. Wiecie, krócej nagrać i łatwiej, żeby to złożyć, żeby samo ten składanie tego filmu zawsze trochę trwa, nie? Także nic nie obiecuję, zobaczymy, czy będą się pojawiały codziennie, czy kilka razy w tygodniu, czy raz w tygodniu, to wszystko, nie mam jakiegoś takiego Solidnego planu, bo nie wiem, zobaczymy, życie pokaże i mamy, wiecie, tu trochę o książkach czytam, trochę rzeczy się wydarzyło, mamy irlandzkie obywatelstwa i takie różne, wiecie, przemyślenia moglibyśmy sobie dziennie, czy tam co kilka dni porozmawiać o tym, przedyskutować, nie? Także spoko, dziękuję Wam za oglądanie i do następnego, pa!